O złotym królu Midasie. W bardzo dawnych czasach żył bogaty król imieniem Midas, który nade wszystko na świecie kochał złoto. Miał on małą córeczkę złotorzęsę i tylko ona jedna droższa mu była niż złoty kruszec. Wiele czasu spędzał Midas w podziemiach pałacu, gdzie przechowywał swoją fortunę. Jego ulubionym zajęciem było bowiem oglądanie zgromadzonych bogactw. Pewnego razu w skarbcu zjawił się nieznajomy mężczyzna. Jak on się tu dostał? Zdumiał się król. Przecież drzwi są zaryglowane. Nie może to być zwykły śmiertelnik, pomyślał. Bogaty jesteś, Midasie, rzekł, rozglądając się nieznajomy. Nie jest tego aż tak wiele, odparł król. A cóż mogłoby cię uszczęśliwić? Chciałbym, aby wszystko, czego dotknę, zamieniało się w złoto. Życzenie króla miało się spełnić o świcie. Jakiż był jego zachwyt i radość, gdy w pierwszych promieniach słońca zobaczył, że pościel, w której leży, błyszczy złotem. Midasa ogarnął szał radości. Biegał po komnacie, dotykając wszystkiego, co mu wpadło w ręce, aby upewnić się o prawdziwości swej złototwórczej mocy. Gdy w sypialni wszystko błyszczało już od złota, Midas wyszedł do ogrodu. Tu z zapałem zabrał się do dalszej pracy. Szedł od krzaka do krzaka róż, niestrudzenie zamieniając je w złoto. Zadowolony z siebie Midas udał się na śniadanie. Tatusiu, co za nieszczęście! Wpadła, szlochając złotorzęsa. Wszystkie piękne róże w ogrodzie okropnie zżółkły. To najbrzydsze kwiaty na świecie. Nie płacz, kochanie. Z łatwością wymienisz ten kwiat na zwykły, który zwiędnie po jednym dniu, rzekł Midas. A teraz weźmy się do jedzenia. To mówiąc, sięgnął po rumianą bułeczkę. Ledwo jednak odłamał kawałek, bułka zmieniła się w niejadalne złoto. To samo działo się z innymi potrawami. Takie świetne śniadanie, a nic, co mógłbym zjeść. Jęknął Midas żałośnie.
Tatusiu kochany, co się dzieje? Zaniepokoiła się złotorzęsa. Zerwała się z krzesła i aby pocieszyć ojca, przytuliła się do niego. Midas z czułością pocałował ukochane dziecko. Moja cudowna złotorzęsa! Wykrzyknął z przerażeniem Midas, patrząc na złotą figurkę stojącą przed nim. Biada mi, cóżem uczynił? Rozpaczał. Niespodziewanie zjawił się nieznajomy. Jak ci się wiedzie, Midasie, ze złototwórczą mocą? Spytał. Nienawidzę jej, zawołał król. Przez złoto straciłem wszystko, co najdroższe memu sercu. Serce twoje, jak widzę, nie zmieniło się jeszcze całkowicie w złoto. Jeśli pragniesz pozbyć się swej mocy, Midasie, zanurz się w rzece, a wodą z niej spryskaj wszystko, co chcesz, aby odzyskało dawną postać. Midas skłonił się nieznajomemu. Nie tracąc czasu, porwał dzban na wodę i pobiegł nad rzekę. Dotarłszy do niej, zanurzył się z głową w wodzie, nawet nie zdejmując butów. Teraz napełnił dzban wodą. Ucieszył się, widząc, jak złote naczynie przemienia się z powrotem w gliniany dzbanek, taki sam, jaki był, zanim go dotknął, więc klątwa złotodajnej mocy została zdjęta. Midas zaczął od spryskania złotorzęsej. Ledwie padła na nią pierwsza kropla wody, zaczęła prychać i zdumiona zawołała: Tatusiu, przestań, będę cała mokra. I roześmieli się oboje wesoło. Potem poszli razem do ogrodu i Midas resztą wody spryskał złote krzaki róż. Kwiaty natychmiast odzyskały swój dawny, piękny wygląd, kolor i zapach. Tylko włosy złotorzęsej zachowały złotawy odcień.